Od razu mówić będziemy o zdrowiu, ale teraz o zdrowiu najmłodszych. Otóż jak nawadniać dzieci w trakcie upałów? Sytuacja, proszę bardzo, studium przypadku. Żar może jeszcze nie leje się z nieba, chociaż pogoda się zmienia, słońce jeszcze nie w zenicie, ale za chwilę będzie cieplej. No i właśnie, i tu pojawia się pytanie.
Ale dzieci bardzo aktywne, prawda, które wypacają siódme poty na boisku piłkarskim, bo to jest przecież, drodzy Państwo, mm, fantastyczna gra dla dzieciaków.
Tak.
No i no, no, mnóstwo czasu, no, zwłaszcza chłopcy spędzają, prawda, na, na boisku.
Tak, Miłosz Olaf i Franciszek oraz Kacper Misztal-Qesek działają na naszej murawie. Mam nadzieję, że odpowiednio przygotowana. A my przedstawimy naszych gości, którzy są z nami. Malwina Molak, mama Miłosza, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także Dominik Konopacki, dietetyk Polish Soccer Skills. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, czy, czy każdy z nas ma tę świadomość, że przecież woda to główny budulec naszego organizmu. Ustalmy, że tak. <laughs> Ale czy każdy pamięta o tym, że należy się odpowiednio nawadniać?
Ci najmłodsi nie pamiętają, absolutnie.
Tu już mam pewne wątpliwości. My dorośli powinniśmy tym najmłodszym o tym przypominać. Ile dziecko powinno tak w trakcie takiego wysiłku fizycznego, kiedy jest ciepło, wypić wody w skali dnia, na dobę?
No tutaj będzie tak naprawdę zależało od masy ciała dziecka. Możemy sobie założyć taką najniższą skalę, czyli od pięciu nawet do jedenastu mililitrów na każdy kilogram masy ciała na taką godzinę w ciągu doby, żeby faktycznie dziecko spożyło płynów. Najprościej będzie to powiedzieć, że to będzie jedna, dwie szklanki wody tak naprawdę na godzinę. Byłby to idealny.
O, to, to bardzo dużo.
Dlaczego to jest tak ważne?
Mhm.
Tak naprawdę organizm bez wody nie funkcjonuje, tak? Każda nasza tkanka, każdy nasz mikroorganizm potrzebuje właśnie wody i tak jak już powiedziałeś wcześniej, ten organizm składa się głównie z wody, dlatego faktycznie ta woda jest bardzo ważna, żebyśmy po prostu normalnie mogli funkcjonować, tak? Żeby to ciśnienie krwi było odpowiednie, żeby praca serca też dobrze funkcjonowała, żeby tak naprawdę nasza koncentracja, skupienie też było na dobrym poziomie, czy tak jak mówimy o sportowcach, wytrzymałość czy siła, no to też będzie zależna tak naprawdę od nawodnienia.
Mamę Miłosza, mamo kochana, Miłosz pamięta o tym, żeby pić, czy trzeba za nim chodzić i biegać z bidonem. Że...
Mina już mówi wszystko.
Różnie bywa, różnie bywa.
No właśnie. Wiem, wiem, też mam małego piłkarza.
E, tak, zachęcamy go bidonami e, do picia, bo to jest taka fajna atrakcja dla niego też. O, mam coś fajnego, napiję się z niego. No i zachęcamy go do tego, żeby wsadzać mu do wody owoce. E, to trochę zmienia smak, bo wiadomo, woda, woda, no koledzy piją kole, <laughs>
Mm.
Ale rozumiem, że napojom gazowanym mówicie stanowczo nie?
e, jakieś różne.
Czy raz na jakiś czas pozwolicie sobie na odrobinę szaleństwa?
E, różnie się zdarza, no nie zawsze mamy nad nim kontrolę.
No jasne.
<laughs> Jasne, ale mówimy nie.
Ale to jest młody sportowiec, on musi być, trzymać się zasad na pewno, jeżeli chce być w formie.
Tak. Tak, tak, tak. W domu e, raczej e, przewagą jest woda i e, ta woda jest w ciągu dnia najważniejsza.
Dodawanie owoców do wody to dobre rozwiązanie. Mam na myśli też nadmiar soku cytrynowego na przykład. Czy, czy my sobie tym zaszkodzimy? Czy cytryna jest na tyle dla nas neutralna, że faktycznie zawsze możemy podbijać ten smak? No bo przecież woda smaku nie ma. Niektórzy mają niemalże... To jest takie słowo, które celowo też pojawi się nawet w tym pytaniu, wodowstręt. Niektórzy nie lubią po prostu pić.
Zgadza się. Większość osób nie lubi samej wody, więc zawsze te wkładki, czy to owocowe, czy nawet warzywne, pojawiają się. Natomiast tutaj na pewno to będzie znowu kwestia indywidualna. Tak jak się u nas mówi w branży, to zależy, na każde pytanie jest, jest.
To wszyscy medycy i mecenasi tak odpowiadają także na to pytanie.
To zależy.
To zależy.
To zależy.
A czy zależy od tego, czy woda jest gazowana, czy niegazowana, czy mineralizowana, czy każda tak samo nawadnia?
Najlepiej byłoby faktycznie tą wodę mineralizowaną ze względu na zawarte w niej minerały. Natomiast tutaj ciekawostka taka, że woda dosyć słabo nawadnia, jeśli jest w takiej postaci jakby bez właśnie dodatku owoców. Bo tutaj sok owocowy będzie lepiej zdecydowanie nawadniał nasz organizm, niżeli sama woda. Natomiast faktycznie
Ale nie soki słodzone, prawda? Nie mówimy o tych takich sztucznych sokach.
dokładnie, dokładnie. Tutaj warto na, uważać na cukier, natomiast tutaj znowu ciekawostka, mleko też może lepiej nawodnić niż sama woda. Natomiast faktycznie
O, już widzę, jak młodzi piłkarze z bidonu mleko będą pociągać. Nie, nie, w ogóle nie ma takiej opcji.
No idąc za hasłem takiej dawnej znanej kampanii, no będą później wielcy, więc, więc
tak, no tutaj
Mhm.
może warto.
jeśli, jeśli mamy powiedzieć faktycznie o napoju na trening, no to tutaj woda lepiej niegazowana ze względu na to, że gaz często może powodować podniesienie linii płuc, przez co wydolność piłkarzy będzie po prostu niższa.
Ale sporo ciekawych informacji, ale ja bym chciał jeszcze powrócić do tego, o czym pan wspomniał dosłownie parę słów temu, o wodach mineralnych, ponieważ dzisiaj nasza rozmowa opiera się raczej o, na, na trosce o tych najmłodszych. Czy faktycznie dzieci powinny sięgać po wodę wysoko mineralizowaną?
Znowu, to zależy, natomiast faktycznie średnio mineralizowana będzie powiedzmy odpowiednia, bo to znowu zależy tak naprawdę od żywienia dziecka i tego, co rodzic podaje dziecku i ile faktycznie tych minerałów będzie też tak naprawdę w tak zwanej diecie dziecka, prawda?
A czy możemy bezpiecznie i odpowiedzialnie w domu zrobić napoje izotoniczne dla dzieci?
Jak najbardziej tak. Tutaj powiedzmy, że mamy prawie przykład takiego napoju. Wystarczy odrobina soli, tak? I właśnie tej cytryny, chociażby z połówki cytryny dodać soku, łyżeczkę miodu i mamy połączenie sodu, glukozy, przez co też ta wchłanialność płynów będzie zdecydowanie lepsza w naszym organizmie, przez co znowu nawodnienie będzie jak najbardziej na odpowiednim poziomie.
Widzę, że pani Malwina przytakuje, robicie takie izotoniki.
Tak, tak, robimy w domu dla, dla siebie i dla dzieci.
I z czego one się składają? Bo wiem, że gama możliwości jest bardzo szeroka.
Właśnie z miodu, cytryna, miód, mięta swoja ogrodowa, e, sól e, i tak
O właśnie, sól. Zatrzymajmy się jeszcze na moment przy tej soli, ponieważ wydawać by się mogło, że tej soli to powinniśmy unikać jak ognia. Wręcz przeciwnie, bardzo często mówimy, że warto dodawać ją do wody. Dlaczego?
Tak, no właśnie to jest to, co wcześniej powiedziałem, że sam sód, który znajdziemy w soli, będzie powodował w jelicie lepsze wchłanianie płynu.
Tylko jaka to powinna być ilość, żebyśmy też nie, przes- nie przesolili wody? To zależy, to już wiem.
Bronię się przed powiedzeniem, to zależy.
To zależy.
E, natomiast tak naprawdę chodzi też o smakowitość. Bo jeśli załóżmy, że na litr wody dodamy około grama, dwóch gramów soli, to faktycznie będzie za dużo. Natomiast takie pół łyżeczki, czyli powiedzmy e, pół grama soli, myślę, że już powinno być e, ok. Natomiast znowu to będzie zależało od żywienia, ile tej soli w żywieniu znajdziemy, prawda, w produktach, które spożywamy na co dzień.
Czy można się przewodnić?
Zdarzy.
Odpowiednio się, w cudzysłowie, nawadniając?
Może się to zdarzyć, natomiast zazwyczaj, patrząc też na różne publikacje naukowe, większość jednak z nas jest odwodnionych.
Odwodnionych.
No tak, no bo dzieci grają, grają tak jak tutaj chłopcy. No i mówią tak, nie, ja nie mam czasu pić, bo ja tutaj bronię bramki, prawda, albo teraz będę strzelać. Także no mamine sposoby jednak muszą być, prawda, przywoływanie e, dziecka, choćby, choćby nawet e, takimi sympatycznymi bidonami w różnych kolorach zachęcającymi.
Bardzo Państwu dziękujemy i apelujemy do tych, którzy są po drugiej stronie barykady, czyli przed małym ekranem, żeby się odpowiednio nawadniać.